Nowenna do świętego Józefa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny Patriarcho, święty Józefie, z pokorą upadam przed Tobą. Oddaję się pod Twą przemożną opiekę, zobowiązując się do najszczerszej wiary i pobożności. Przyrzekam czynić wszystko, co w mojej mocy, aby Cię czcić przez całe moje życie i okazywać Ci miłość. Dopomóż mi w tym, święty Józefie. Bądź przy mnie teraz i przez całe moje życie, a szczególnie w chwili mej śmierci, jak byli przy Tobie Jezus i Maryja, abym mógł pewnego dnia w niebie razem z Tobą wielbić Boga na wieki wieków. Amen. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, któremu powierzono bezcenne skarby nieba i ziemi. Bądź pozdrowiony, przybrany Ojcze tego, który karmi wszystkie stworzenia świata. Ty bowiem po Maryi spośród świętych jesteś godzien naszej największej czci i miłości, bo zostałeś wybrany do najwyższej godności wychowania, karmienia, a nawet trzymania na rękach Mesjasza, którego tak wielu królów i proroków pragnęło choćby tylko zobaczyć. Dzień dziewiąty. Śmierć świętego Józefa. Święty Józef po wypełnieniu swojej misji życiowej został wezwany do wieczności. Odchodził z tego świata w pokoju, choć ciężko mu było się rozstać z Maryją i jej synem, których miłował i służył im ofiarnie przez wszystkie swoje dni. Całe jego życie, święte i bez skazy grzechu, było przygotowaniem do tej ostatniej chwili, więc nie lękał się śmierci. Dlatego jest patronem umierających. Święty Józefie, Ty umierałeś wpatrzony w oblicze Jezusa i Maryi. Naucz mnie tak żyć, abym zasłużyła na szczęśliwą wieczność. Wyjednaj mi dobrą śmierć, po której w radości i szczęściu zamieszkam w domu Ojca. Chwalebny Patriarcho, święty Józefie, Ciebie Bóg wybrał na opiekuna świętej rodziny. Proszę, byś otaczał mnie zawsze swoją opieką. Od tej chwili obieram Ciebie na mojego Ojca, opiekuna, doradcę i patrona. Błagam, abyś mnie przyjął pod swoją opiekę. Wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam, moje życie i moją śmierć.
Wejrzyj na mnie, broń mnie od zasadzek nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych, wspomagaj mnie we wszystkich moich potrzebach, pocieszaj w cierpieniach mego życia, a szczególnie bądź przy mnie w godzinie mojej śmierci. Wstawiaj się za mną do boskiego Odkupiciela, którego byłeś godny trzymać w swych ramionach, oraz do Najświętszej Dziewicy Maryi, Twej Najświętszej Oblubienicy. Udziel mi tych błogosławieństw, które doprowadzą mnie do zbawienia. Zalicz mnie do grona Twych czcicieli, a ja będę się starać, by okazać się godną Twej opieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.